Zajebista jest, Boże. Co ty chciałeś, Sebastian, bo ja nie mam czasu.
<clears throat> Ja chciałem powiedzieć, Truskaweczko, że w ogóle to dzisiaj zajebiście wyglądasz i jakbym mógł coś dla ciebie zrobić, to nie ma problemu, zrobię dla ciebie wszystko.
Sebastian, ty wiesz, że ja teraz jestem bogatą kobietą.
Tak. To prawda. I ładną.
I, i zamierzam być również wpływową kobietą.
Wiesz, z twoją inteligencją, sposobem bycia, y, to nie będzie trudne dla ciebie, Truskaweczko.
To teraz właśnie, żeby wkupić się w moje łaski ponownie, trzeba się będzie bardzo napracować.
Tak.
To nie będzie takie proste.
Ja się, Truskaweczko, postaram, ja już więcej nie popełnię błędów. Ja to ciebie kocham od zawsze, Truskaweczko.
No proszę, jak szybko mu przyszło wkupić się znowu w moje łaski. To nawet śmieszne jest, ale ja teraz mam inne sprawy ważniejsze na głowie. Sebastian, chodzi o to, coś kombinuje.
Tak. To menda jest, mówiłem dawno.
Ja wiem, dlatego masz go pilnować i jak tylko zobaczysz coś dziwnego, masz mi zameldować.
Wszystko ci zamelduję. Wszystko. Ja będę dla ciebie, Truskaweczko, za nim chodził jak, jak za moim ojcem milicjant za komuny, bo cię kocham.
Jezu, Sebastian, to nie o to chodzi, żebyś ty za nim chodził dosłownie, tylko żebyś patrzył, czy się coś dziwnego nie dzieje i jak się dzieje, to mi zameldował, rozumiesz to?
Tak. No. To jak mam zwrócić uwagę na niego, czy się dzieje coś dziwnego, jak nie mogę za nim chodzić? A ja już zadecydowałem, że będę za nim chodzić, bo ciebie kocham.
Boże, to jest wariat albo kompletny idiota.
Nawet nie wiesz,